Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku, w których rozmawiamy o różnych cudach, w które czasami aż wierzyć się nie chce. I dzisiaj usłyszymy o zmaterializowaniu się wina w pustej beczce, w której wcześniej nic nie było, o wyczuwalnym zapachu kondycji duchowej innych ludzi i o rozmnażaniu żywności. Będziemy mówić o świętej Katarzynie Sieneńskiej. Święta Katarzyna ewangelizowała w niesamowity sposób, ponieważ Bóg dał jej taki dar, by poznać grzechy, by poznać konkretne słabości osób, z którymi rozmawiała, które ewangelizowała, więc bardzo skutecznie wzywała te osoby do pokuty i do nawrócenia. Tak skutecznie to robiła, że trzeba było wydzielić trzech kapłanów, aby towarzyszyli jej, by nadążali spowiadać i udzielać sakramentów osobom, które się nawracały przy jej posłudze. I jednym z takich niesamowitych świadectw właśnie tego, w jaki sposób Katarzyna ewangelizowała, znając kondycję ludzkiego serca i mając też szczególną łaskę ku temu od Boga, jest pewna rozmowa z człowiekiem, który miał na imię Nanim. Był to taki człowiek, o którym dzisiaj powiedzielibyśmy, że był gangsterem, odpowiadał za naprawdę wiele sytuacji, w których ginęli ludzie, więc miał krew na rękach. Był człowiekiem, takim zbrodniarzem po prostu, który miał bardzo szeroki zasięg, taki, że władze bały się do niego zbliżyć, bały się coś mu zrobić, ponieważ, no, tak jak powiedziałem, nie za bardzo mogli coś z nim zrobić, gdyż miał bardzo szeroki zakres tej działalności takiej gangsterskiej, zbrodniczej. Pewnego razu, kiedy spotkał się ze świętą Katarzyną i z świętym Rajmundem, który był wiernym towarzyszem, biografem świętej też Katarzyny, można było powiedzieć takim też jej kierownikiem duchowym. W czasie tej rozmowy święta Katarzyna próbowała namówić tego człowieka, by się nawrócił, ale on nie chciał słuchać. I gdy święta Katarzyna zobaczyła, że on nie chce słuchać, zaczęła się modlić i wpadła w ekstazę. Więc rozmowę przejął święty Rajmund i zaczął rozmawiać z tym człowiekiem, zaczął rozmawiać z tym gangsterem. Ten gangster gdzieś tam wyjawił taki jeden sekret, jedną jakąś akcję, którą szykował razem z innymi ludźmi. Myślę, że chciał ponoć, żeby święty Rajmund gdzieś tam zniweczył te plany, ale gangster jakoś nie postanowił nawrócenia i już skierował się do drzwi, by wyjść, aż w pewnym momencie zaczął krzyczeć: Boże, Boże, co za ogromna siła! Co za ogromna siła sprawia, że chcę tu zostać. Co za ogromna siła sprawia, że chcę zmienić moje postępowanie. Cóż za ogromny pokój zstępuje do mojego serca, gdy czuję, że zrobiłem coś dobrego. Wrócił i powiedział: zrobię wszystko, o co poprosi mnie Katarzyna. Wtedy w tym momencie Katarzyna wyszła z tego stanu ekstazy i powiedziała do tego człowieka w taki sposób: przemówiłam do ciebie, a ty nie chciałeś słuchać. Więc przemówiłam do Boga i On zmusił cię do tego, byś słuchał. Po tych słowach ten gangster, ten człowiek nawrócił się, zaczął układać wszystkie sprawy w taki sposób, że ludzie też, którzy razem z nim prowadzili tą zbrodniczą działalność, bardzo szybko się nawrócili i zaprzestali tym działaniom. Święta Katarzyna działała też z bardzo ogromną siłą ku jedności Kościoła, by jednać Kościół, który był dość mocno podzielony i temu też towarzyszyły nadzwyczajne dary. Grzegorz XI zobowiązał się w sekrecie, iż wróci do Rzymu. I nikt nie miał prawa o tym wiedzieć, ale wiedziała właśnie o tym święta Katarzyna, ponieważ Bóg jej to objawił. I kiedy spotkała się właśnie z Grzegorzem XI, powiedziała do niego tak: dotrzymaj obietnicy, jaką uczyniłeś. Papież był bardzo zdziwiony tym faktem, że Katarzyna wie o tej obietnicy i tak mocno był poruszony tymi słowami, tak odważnymi słowami świętej Katarzyny, że zdecydował się właśnie wypełnić tę obietnicę i wrócić do Rzymu, co było naprawdę ogromnym krokiem ku pojednaniu Kościoła. I święta Katarzyna nie tylko posiadała taką znajomość grzechów, znajomość słabości, pokus ludzkich, ludzi, którzy ją otaczali, ale potrafiła też takim zmysłem węchu wyczuwać kondycję drugiego człowieka. I tutaj właśnie też była taka sytuacja, w której święta Katarzyna razem właśnie z tym towarzyszem duchowym, ze świętym Rajmundem, spotkała pewną kobietę i zaczęła z nią rozmawiać. I tutaj, jak mówi święty Rajmund, że zaczął tak podejrzewać, że ta kobieta była najprawdopodobniej prostytutką. Ale jakoś nie zagadał w ten sposób. Poczekał, aż Katarzyna dokończy tą rozmowę. No i później spytał się, czy taka była prawda. I święta Katarzyna powiedziała, że tak, że to jest prawda.
I dodała do tego, gdybyś poczuł smród, który od niej wyczułam, z pewnością byś się rozchorował. I wiemy o tym, że nieraz święta Katarzyna miała takie doświadczenie, potrafiła nawet upomnieć papieża, będąc w Watykanie, mówiąc, że dlaczego w mieście aniołów, w mieście świętości tak mocno czuje odór grzechu. I kiedy papież zdziwiony mówił, że przecież jesteś tu pierwszy raz, i ona mówi, że czuła ten odór grzechu, kiedy modliła się w swojej izdebce, kiedy była z dala fizycznie od tego miejsca. I nie jedna taka sytuacja też miała miejsce w jej życiu. Święta Katarzyna żyła w ubóstwie, ale miała ogromną wiarę właśnie w Bożą opatrzność, w Boże zaopatrzenie, w to, że Bóg się troszczy, ufała mu w tym. I wiele razy Bóg to pokazywał właśnie w sposób ponadnaturalny. Na przykład pewnego razu święta Katarzyna upiekła 5 razy więcej bochenków chleba, niż było to możliwe z danej porcji mąki. Ba, mało tego, były to czasy ogromnej biedy, więc mąka była bardzo słabej jakości, tak zwana czarna mąka, z której chleb był bardzo niedobry, był najniższego sortu, a chleb, który upiekła święta Katarzyna, był chlebem najwyższej jakości i rozdawała ten chleb ubogim, rozdawała ten chleb innym osobom i wszystkie te osoby potwierdzały, że gdyby nie to, że świadkowie widzieli, z czego ona to upiekła, nigdy by nie uwierzyli, że jest to chleb z tej słabej, bardzo byle jakiej jakości mąki, a już na pewno, że upiekła tyle chleba z tak małej ilości mąki. Pewnego razu też święta Katarzyna zachorowała i jej towarzysze próbowali szukać pewnego rodzaju wina, które miało podnieść ją jakby na siłach takich fizycznych. No i udali się do takiego pana, który był znany z tego, że ma dostęp do tego wina, że zazwyczaj jest u niego tego dużo. I kiedy przyszli do niego prosić o te wino, powiedział, bardzo chętnie by wam dał, ale niestety od kilku miesięcy moje zapasy są puste, moje beczki są puste i chcąc zobrazować ten fakt, że beczka jest pusta, po prostu wziął tam jakiś kubek i tak symbolicznie chciał pokazać, że czerpie z tej beczki i tam nic nie ma, tak? I tak mówi do nich, że to są puste, co nie? I bierze, czerpie z tej beczki i wyciąga właśnie pełen kubeł wina. Ci towarzysze szybko zrozumieli, że święta Katarzyna tutaj wymodliła cud, że te wino się zmaterializowało. Wiele osób w mieście szybko o tym usłyszało i przychodziło skosztować tego niesamowitego wina. I śmieli się też świętej Katarzyny, że sama wina nie pije, ale potrafi przez modlitwę je stworzyć. I ona poczuła się tak jakoś upokorzona, że ten cud tak się rozszedł, że zaczęła modlić się do Boga, czemu ty mi to zrobiłeś, zrób coś teraz z tym. I bardzo szybko po tej modlitwie wino, które się zmaterializowało w tej beczce, stało się tak niedobrze, że ludzie w końcu przestali o tym tak głośno mówić, przychodzić i pić te wino. I ostatnie takie ponadnaturalne wydarzenie, o którym chcę powiedzieć, właściwie kilka, taka wisienka na torcie, kiedy to na sąsiadkę świętej Katarzyny spadł balkon, zawalił się ogromny balkon, pogruchotał ją bardzo mocno, była w bardzo ciężkim stanie, praktycznie agonalnym, wszyscy już myśleli, że umrze. I święta Katarzyna po prostu, jak dobra sąsiadka, przyszła gdzieś ją pocieszyć, też w takiej pełnej litości, współczuciu po prostu gdzieś tam ją dotknęła, przytuliła. I ta kobieta, na którą zawalił się balkon, zauważyła, że w momencie tego przytulenia, w miejscu, którego dotknęła właśnie święta Katarzyna, jakby ból odchodzi, ból całkowicie znika. I ta sąsiadka poprosiła, a czy mogłabyś jeszcze dotknąć mnie tutaj? I święta Katarzyna ją tam dotknęła i tam też ból znikł. I w taki sposób ta sąsiadka cały czas prosiła, dotknij jeszcze tutaj, dotknij jeszcze tutaj, dotknij jeszcze tutaj, aż została ta kobieta całkowicie uzdrowiona i od razu mogła wrócić do pełni sił i dać świadectwo, ponieważ wszyscy w danej okolicy widzieli, co się stało. I to nie jest jedyny moment, kiedy właśnie przez dotyk Bóg uzdrawiał, właśnie poprzez świętą Katarzynę, kiedy opiekowała się osobami, które dotknęła epidemia, te też często właśnie zostały uzdrawiane. Jeden też taki wyjątek, kiedy to może nie dokonało się za pomocą dotknięcia w ten sposób, był kiedy też bliski przyjaciel, który był jakby takim właścicielem szpitala, i właśnie w czasie epidemii on też zachorował, Mateusz, to święta Katarzyna była tak wściekła na tą epidemię, że idąc korytarzem przez ten szpital, wiedząc, że ten Mateusz leży w łóżku, krzyczała: wstań Mateusz, wstań, to nie jest czas, by leżeć w miękkim łożu. I w momencie, kiedy dotarła już do tej sali, ten już był na nogach, pełen sił, całkowicie zdrowy. Tak więc Bóg uzdrowił go jeszcze zanim Katarzyna się do niego zbliżyła, po prostu przez te słowa, które krzyczała, idąc przez korytarz. Tutaj właśnie święty Rajmund, jej biograf, powiedział do niej takie słowa: wiem, że Jezus uczyni wszystko, o co go poprosisz. I myślę, że jeśli ktoś tak opisuje daną osobę, no to naprawdę warto się jej przyjrzeć, warto zbudować troszeczkę swoją wiarę i zapoznać się z jej życiem, bo działo się tam naprawdę wiele, wiele spektakularnych działań bożych, o których czasem możemy powiedzieć, że aż wierzyć nam się nie chce. Amen.